Mam dla was coś.
Co? Patrz,
Zobaczcie, co tam przyszło.
Takie coś? Ja cię, jakie fajne. Ja. Nie wiem. Widziałem takie coś. To papier?
To papier? Patrzcie, takie duże klocki z papieru, z kartonu. I takie wielkie.
Chcę to, chcę to, chcę to. Otworzymy?
A pokażcie z drugiej strony, zobaczymy sobie.
Oh yeah!
Ile tutaj jest klocków? 50 klocków. Daj.
Ciekawe, czy to będzie małe, czy nie.
O, ja wam pomogę, co?
Mhm.
Trzymajcie na dole. O! O! Je, razem damy radę. Ale fajny karton, przyda nam się do czegoś. Zrobimy coś z tego kartonu. Coś innym razem, nie? O!
Epicko! Epika! Epiko! Jo! Instrukcja do zamku. A, to nie instrukcja. Tak, instrukcja. Jezu!
Instrukcja.
To są poskładane części. Panie instrukcja jest.
No musimy ogarnąć instrukcję, żeby zobaczyć, do czego nam to będzie potrzebne.
To wszystko zbudujemy i łączymy. To instrukcja.
Pokaż.
Co można zbudować?
A, pokaż, co tu jest.
Ja chcę tworzyć zamek.
To są klocki konstrukcyjne. CARDBLOCKS Egmont. Widzicie? Kurczę, można zrobić stolik i krzesełka i tutaj postawić swoje jakieś zabawki.
Co zbudujemy?
Patrzcie, jak Minecraft.
Wiem.
Ło, kopuła. Czyli są osobne zestawy. Widzicie? My mamy ten zestaw, a są zestawy z taką kopułę.
Czyli możemy stworzyć to.
No.
Ja cię, możemy stworzyć to jest zamek możemy Czekaj, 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 czekaj.
Co tu jeszcze jest? Rotunda. No pokaż. No tego nie mamy, bo to jest inny zestaw. My mamy ten zestaw.
Czyli zamek.
Widzisz? O, można coś stworzyć fajnego.
Patrzcie, to Gollum jest, Romanie.
Gollum. Jeszcze można pokolorować to. O.
Mamo, jak się to wyciąga?
No poczekajcie, no musimy zobaczyć. Po kolei, co?
Ile tych części tutaj?
Ile części, no.
Tu będzie ogromny zamek. Gdzie to położymy?
No na razie na podłodze robimy.
Jezu.
Rotunda, wow, rotunda.
Wow, ile części!
Patrzcie, wow. Tutaj jeszcze. Tu takie bryły platońskie.
I siana sinki!
Ale fajne.
Jupi!
O, przykłady konstrukcji.
Jej!
Super.
Oj.
Dobra, no to trzeba coś podziałać dalej, nie? Co my tutaj? Co ty tutaj robisz?
Rozkładam klocki.
Rozkładasz? A, czyli ten kartonik trzeba było wyciągnąć.
Z naszych...
O, tu mamy instrukcję, jak stworzyć na przykład.
To musimy najpierw. To musimy zgiąć.
Pokaż.
Nie.
No chyba tam, gdzie są zgięcia, co?
Tak. Tu nie ma zgięć żadnych.
Hmm? Poczekaj. To daj na chwilę, ja spróbuję z jednym. Mhm.
Patrzcie.
I tu na przykład, nie? Oczywiście nie trzeba w tych wszystkich, ale żeby mieć pewność, że się to złączyło. I tutaj jeszcze, co?
Bo to akurat tak wygląda. Drugą stroną.
Odwrotnie, no. No i super, patrzcie, i mamy taką bryłę. A, no ekstra. I co teraz dalej?
Jeszcze trza.
No poczekaj, no to mamy na razie złączone.
Tu trza jeszcze.
Z drugiej strony zrobiliśmy bryłę na podstawie instrukcji. Z tego zrobiliśmy to. Połączyliśmy dwie bryły i mamy już coś takiego, tak?
To wszystko połączymy i będzie ogromny fajowy statek.
I spróbujemy sobie coś potworzyć.
To ja będę chciał mieć to.
To już zrobiliśmy, to już zrobiliśmy.
Ja będę chciał mieć to.
To jest statek.
Ja chcę mieć to.
Dobra, to chłopaki zróbmy tak. Poskładamy z tych wszystkich kartoników klocki, te bryły takie pojedyncze, a potem stworzymy coś z tego fajnego, dobra? Okej? Dobra, no to tworzymy bryły.
Okej.
Działamy!
Ale ci to szybko idzie, Julian. Ty już kolejne robisz. Patrz. Uuu. Jezus, zdążę, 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 zdążę.
Już ostatni. Jej!
Nie!
Jej!
Nie! A ja już nie! Dobra, piona! A Edzio tutaj szaleje z workiem.
I spadochron.
Będziemy próbować zrobić statek.
Od ekranu do ekranu.
Kręcimy na dwie kamery.
Z tego do tamtego. Robię sobie samolot, który właśnie widzieliśmy wcześniej. Teraz potrzebuję znów tyle samo. Raz, dwa, trzy. Albo Gollum.
Golum, Golum.
Jeszcze takie dwa.
Proszę, czekaj, ja ci...
Primo!
O, daj ja ci, o, proszę.
Patrz, ja robię tego El Primo takie.
Edek robi El Primo, nie wiem co to jest El Primo, ale robi El Primo.
Primo. El Primo jest z Brawl Starsa postać taka, co ja mam w Brawl Starsie na przykład.
Aha, aha. A ty robisz statek, tak? No, Edzio z samolotu stworzył ten El Primo.
No już nie robię El Primo, tylko robię statek.
Mhm.
Statek El Primo.
I co, bardzo proste, co? Podoba wam się tworzenie z tych kartonowych klocków?
Epicko się tworzy tutaj.
No, epicko się tworzy, mówią.
Ale tu nie wiem, jak to połączyć.
O, weź.
Bo trzeba tak.
I tu z tej strony też, tak?
O nie.
O, tak. O, o. O, to się połączyło. A tu nie mamy połączone. Tu trzeba jeszcze połączyć, co? To dawaj kolejnego łącznika.
Mamo, to trzeba jakoś tak, a ja tak nie potrafię.
Już ci zaraz pomogę.
Tak nie, bo to trzeba tak, tak zrobić. A to tak się nie umie.
Gdzie?
Nie, tu trzeba tak. Tu. Potrzebuję teraz cztery. Podacie mi cztery takie malutkie.
No już mamy to. Aha, tu widzisz. Takie te? No, proszę. Jeden.
Jeden,
No to działaj tam, Edziu.
dwa, Dwa.
Wyglądają podobnie do siebie.
Patrz, patrz.
Fajne, gdzieś jeszcze trzeba złączyć?
Nie? Robię sobie ty. Muszę teraz kolejny taki sam.
Nie. Edziu, użyczysz nam? Będzie fajny ten statek. O, jakie to jest wielkie.
Masywne.
Aż stanę. Moja stopa jest tutaj. Chłopaki takiej wielkości. Chłopaki się wkręcili.
Nie. Ale musimy jakieś...
Fala zakryła.
Nie umiemy pływać. O, już ani trochę. O.
Trzeba by było więcej takich klocków i byśmy mieli cały świat z kartonów. Jak widzicie, wszyscy mamy frajdę.
Piu, piu, piu. Patrzcie, to ręka od Spidermana.
Pokaż tutaj niżej rękę Spidermana.
Tutaj. Ręka od Spidermana.
Wow, tak.
Piu, statek.
Statek kosmiczny. Zapraszam do subskrypcji tego kanału. Oczywiście z dzwoneczkiem, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmikach. Do zobaczenia, do usłyszenia!